Cześć, dzisiaj chciałabym Wam zaktualizować informacje odnośnie airdropów, do których cały czas się przygotowujemy oraz wspomnę Wam o jednej giełdzie. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać. Zapraszam również na Discord We Are Crypto, znajdziecie tam instrukcje do nodów, pogadacie głosowo, poczytacie analizy projektów i tym podobne. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Zacznę od ogółów. Na rynku jest totalna nuda. Postanowiłam gdzieś tam wcześniej, że chcę dla Was nagrywać przynajmniej raz w tygodniu. Wcześniej nagrywałam nawet i 3 razy w tygodniu, ale słuchajcie, nic się na razie takiego nie dzieje i nie ma potrzeby nagrywać na przykład pod algorytmy, bo byłoby to po prostu bez sensu. Jeżeli chcecie mnie wspomóc, to zostawiajcie mi na przykład raz na jakiś czas komentarz, zawsze to coś podbije, a moje treści dotrą do nowych osób. W tej chwili Bitcoin kosztuje w momencie nagrywania tego filmu prawie 28 tysięcy dolarów, a Ethereum kosztuje 1900 dolarów. To, że jest nuda, nie znaczy, że jest to zły okres na rynku kryptowalut, wręcz przeciwnie. To jest właśnie w szczególności nasz czas działania pod airdropy, czy czas na delikatne skupowanie głównych kryptowalut. Wytrwajcie to, nie zanudźcie się, bo właśnie chodzi o taki nastrój. Nuda, później spadek, który zaboli nie jeden portfel i wycofanie się z rynku. Później ożywienie i kupowanie po wyższych cenach. Bez sensu, co nie? Nie wiemy, czy jesteśmy już na dnie, ale ja uważam, że jeszcze spadniemy. Tak czy siak, lepiej kupować bitcoina po 28 tysięcy dolarów czy po 60 tysięcy dolarów. Tutaj musicie sami sobie na to odpowiedzieć. Oczywiście, jeżeli gdzieś tam bierzemy okres długoterminowy, czyli na przykład rok, 2, 3, bo jeżeli gramy na przykład na miesiąc, no to jest troszeczkę to bez sensu. Pamiętajcie, że cały czas klikamy pod airdropy. I tak, zacznę od ZK Sync. Na pewno musimy wymintować NFT-ka, mam nadzieję, że to wiecie. Ja się połączę jeszcze tutaj walletem. Ok, czyli jeszcze raz. Na pewno musimy wymintować NFT-ka, wykonać również bridge na przykład z Ethereum do ZK Sync Era. Ja słuchajcie, wykonałam ostatnio transakcję właśnie na Orbiter z Ethereum na ZK Sync Era. Pisałam Wam już o tym na Telegramie i na Discordzie i do tej pory nie mam tego na portfelu. Na Orbiter nie można utworzyć ticketa i właściwie nie wiem, co można z tym zrobić. Muszę do tego przysiąść w wolnej chwili, także uważajcie. I tak, oprócz tego transakcje. Ja wykonuję jakieś 4-6 transakcji miesięcznie na SyncSwapie, czyli na tej platformie. W zależności co mam, załóżmy z Ethereum na USDC, czy też odwrotnie. Działam sobie również też tutaj na SpaceFi, na ZK Sync Era. Myślę, że warto znaleźć sobie jakieś 3-4 platformy i podziałać na ZK Sync Era. Ja gram też, nie wiem czy dobrze wymówię, na TVRA, to jest ich Twitter.
Gram sobie raz na jakiś czas, w sumie nie za bardzo mi idzie ta gierka, ale ogólnie jeżeli chcecie, żebym Wam pokazała co i jak, czym jest ta gra, jak grać i tak dalej, to dajcie znać w komentarzach, a jeżeli sobie poradzicie, to myślę, że warto sobie przeklikiwać właśnie tą grę, w sensie po prostu w nią zagrać. Dobra, idziemy sobie dalej. W sumie zanim przejdę do Starknet, chciałabym właśnie powiedzieć Wam o jednej giełdzie. Jest to giełda MEXC, z którą mam w czerwcu współpracę i będę Wam pokazywać, jak z niej korzystać. Ja to sobie zamknę, żeby mnie nie rozpraszało. I tak, czym jest giełda MEXC? Jest to tradycyjnie giełda z handlem na spocie, również na futuresach. W tej chwili istnieje 0% opłat na spocie i 0% jest przy futuresach, jeżeli tworzymy transakcję, a 0,01% dla wszystkich takerów. Jeżeli chcemy zamienić nasze fiaty na krypto, to jest też taka możliwość. Wchodzimy sobie po prostu na Buy Crypto i wybieramy dogodną dla nas opcję. Jest karta, jest przelew, więc jest to proste. Słuchajcie, co wyróżnia giełdę MEXC? Zdecydowanie to, że jeżeli chcemy zakupić świeżą kryptowalutę, która niedawno wyszła, to na 95% znajduje się właśnie na MEXC. Zatem jeśli szukamy młodych projektów na CEX z niskim market capem, to jest to dobra opcja. My jako użytkownicy musimy się troszeczkę dostosowywać do tego, co oferują nam giełdy, dlatego osobiście używam około 4 giełd. Jest to w sumie uzależnione od opłat, od oferowanych krypto, czy też od tego, co oferuje nam dany launchpad na danej giełdzie, tak? Przejdę sobie do CoinGecko. MEXC na CoinGecko jest na miejscu 12, zaraz po BitGet. Posiada swój wewnętrzny token MX, który kosztuje w tej chwili 3 dolary i sam token MX jest na 125 miejscu na CoinGecko. Na giełdzie MEXC znajdziemy dźwignię do razy 200. W tej chwili nie ma jeszcze wymagań KYC. Możemy skorzystać też z Launchpadu, dzięki któremu jest szansa wygrać airdrop tokenów projektu, które mają wejść na giełdę. Istnieje również, jak widzicie, Kickstarter. Działa to troszeczkę na podobnej zasadzie. Też głosujemy na projekty, ale które mogą wejść na giełdę i ma to po prostu na celu identyfikację projektów wysokiej jakości. Czyli krótko mówiąc, możemy otrzymać airdrop od projektu, który wygra i wejdzie na giełdę. Jak jej używać krok po kroku, myślę, że nagram za jakieś 2 tygodnie. Teraz przejdźmy sobie do Shardeum. Tutaj w sumie Wam nic nie pokażę, tylko chciałabym wspomnieć, że klikam raz na tydzień bądź dwa, dwie lub trzy platformy na testnecie, plus oczywiście aktualizuję nody. I na razie to wszystko. I teraz sobie przejdźmy do Starknet. Cały czas udostępniam Wam informacje na Discordzie i na Telegramie odnośnie misji na Argent Wallet. Wykonujemy dane zadanie i później odbieramy NFT. Co do Starknet, wykonuję również jakieś 4 transakcje miesięcznie, między innymi na TenkaSwap, YetiSwap i ostatnio kupowaliśmy NFT na Mint Square, jeżeli chodzi właśnie o tę misję. I warto również wziąć pod lupę samego Argenta. Jakiś czas temu zapisywaliśmy się na whitelistę odnośnie zkSync Era.
Na razie jeszcze czekamy, ale już pojawiła się informacja, że przeszli audyt odnośnie właśnie zkSync Era i pewnie niedługo ta sieć będzie dostępna właśnie na Argent Wallet. Ok, idziemy sobie do Layer 0. Jeżeli chodzi o Layer 0, to tak, stejkuję tokeny STG na stronie stargate.finance, głosuję na snapshocie, ja udostępniam Wam te aktualne głosowania na Telegramie i na Discordzie. Wykonuję jakieś tam bridge z Ethereum właśnie na Stargate. Dodałam też pulę płynności i wrzuciłam na farmę. I to, co robiliśmy też wcześniej, czyli były jakieś testnety i tak dalej, warto to wszystko robić. I przejdę jeszcze do Venom. Pojawiło się jakiś czas temu jedno zadanie, więc warto je przeklikać. Jeżeli jeszcze nie robiliście Venom, to myślę, że warto to wszystko zrobić. Nie ma z tym bardzo dużo roboty. Z tego, co pamiętam, jakoś to działało, w szczególności troszeczkę później, więc może jest to dobry czas, żeby to ogarnąć. Ok, myślę, że to już wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, pod jaki airdrop się szykujecie i co jeszcze wykonujecie, żeby dostać jak najwięcej tokenów w airdropie. Ja mogłam też coś przeoczyć, więc byłoby fajnie, żebyście zostawili komentarz, co robicie pod jaki airdrop. Trzymajcie się, pa pa!